Siema!
Siema!
Tu Mysza.
Tu Kasia!
Zapraszamy Was bardzo, bardzo serdecznie na licytacje, które będą się pojawiać już od poniedziałku na stronie WOŚP Monachium.
Od godziny dwudziestej.
Od godziny dwudziestej bierzemy udział w trzydziestym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy dla okulistyki dziecięcej. Nie żałujcie pieniążków. Zobaczcie, ile dostaliśmy wspaniałych gadżetów od zaprzyjaźnionych zespołów.
Mnóstwo tego jest.
To jest wszystko dla Was. Wystarczy tylko napełniać skarboneczkę. I,
Ale nie tą, tą dużą.
i tutaj liczymy na Was. Przez cały tydzień, od poniedziałku do niedzieli będą pojawiać się te właśnie gadżety.
Cóż, cóż więcej rzec?
Licytujcie, licytujcie!
Licytujcie! Liczymy na was.
Siema!
Siema!